36 lat czekania, 7 hardkorowych meczów i totalnie przypałowy początek, ale na to, co stało się później, nikt nie był przygotowany. To historia o tym, jak Lionel Messi, mając na karku 35 lat, wziął totalny koszmar i zamienił go w odkupienie. Tak, ten sam gość, który prawie wyłożył lagę na reprę po przegranym finale w 2014 roku. Wrócił na ten mundial z ogniem w oczach. I powiem wam, ten mundial od początku był mega odjechany. Na dzień dobry gospodarz, Katar, przeszedł do historii, ale w ten zły sposób przegrali na otwarcie. U siebie, dostając w plecy dwie bramki od Ekwadoru już w pierwszej połowie. Stali się globalnym memem, a od tego momentu mordo to już była jedna gruba akcja za drugą. Niemcy odpadli w fazie grupowej, Belgia też wyleciała, a w tym czasie Argentyna rozkręcała się z meczu na mecz, a wszystko zaczęło się od meczu, który wydawał się spoko, ale zamienił się w prawdziwy horror. Już w pierwszej minucie piłka spadła Messiemu pod nogi w polu karnym i bez dłuższego namysłu posłał bombę po ziemi lewą nogą. Wydawało się, że to idealny początek, ale bramkarz rywali z niesamowitym refleksem zdołał to obronić. 5 minut później Argentyna dostała wolnego na połowie przeciwnika. Messi podszedł do piłki, ustawił ją z tym swoim typowym spokojem, ale akcja, która naprawdę przykuła uwagę, to było krycie Paredesa, gościa z numerem 5. Obrońca z Arabii Saudyjskiej złapał Argentyńczyka z całej siły, a ten glebnął w polu karnym. Sędzia wszystko przerwał, skonsultował się z VAR-em i karny potwierdzony. Messi wziął głęboki oddech, wybrał róg i strzelił idealnie po ziemi. Bramkarz rzucił się w jedną stronę, piłka poleciała w drugą i zatrzepotała w siatce. Tylko że tu jest genialny detal. Przed strzałem Messi rzuca szybkie spojrzenie na bramkarza. Obserwuje, w którą stronę bramkarz przechyla ciało i wybiera przeciwną. A wiesz, kto go tego nauczył? Neymar. Sam o tym opowiedział w podcaście, który stał się wiralem w necie.
Eu que dei um toque pra ele.
O que que você falou pra ele?
Eu tava. Eu falei, porra, como é que tu consegue bater assim? Eu olhei pra ele e falei assim, tu é louco, porra? Tu é o Messi, caralho. Se eu consigo bater assim, tu também consegue, porra. Só tu treinar, caralho. Treina, testa, porra.
Gdzieś koło 22 minuty Messi dostał prostopadłą piłkę w ataku i stanął oko w oko z bramkarzem w polu karnym. Z zimną krwią, jaką tylko on posiada, strzelił precyzyjnie i znowu wpakował piłkę do siatki. Ale gdy zaczął się cieszyć, sędzia liniowy podniósł chorągiewkę. Odgwizdany spalony i tak, gol został prawidłowo anulowany. W momencie podania Messi był minimalnie wysunięty przed linię obrony, a Argentyna miała jeszcze dwa gole anulowane przez spalonego tylko w pierwszej połowie. Oba strzelone przez Lautaro Martineza. Do tego momentu wydawało się, że Argentyna zrobi sobie spacerek po boisku, ale druga połowa to był prawdziwy szok. Już w pierwszych minutach Arabia Saudyjska wyrównała. Saleh Al-Shehri wykorzystał szybką akcję, posłał strzał po przekątnej i na tablicy wyników był remis. 5 minut później przyszedł najmocniejszy cios. Salem Al-Dawsari założył siatę argentyńskim obrońcom i huknął spektakularnie w samo okienko. Przewaga Arabii Saudyjskiej.
El momento de mayor confusión de la Argentina. Otro remate a colocar, golazo. Golazo de Al-Bajari.
Arabia Saudita lo da vuelta.
Argentyna próbowała zareagować, cisnęła, szukała wyrównania, ale nic nie wchodziło. Ostatni gwizdek potwierdził. Porażka Argentyny 2-1. Niewiarygodny debiut, a drużyna wylądowała na dnie grupy C już w pierwszej kolejce. A potem przyszedł drugi mecz, Argentyna kontra Meksyk. Napięta atmosfera, absurdalna presja, wygrana albo pożegnanie z mundialem. Pierwsza połowa była szarpana, z masą błędów i niewieloma szansami dla obu stron. Argentyna nie potrafiła niczego stworzyć. Meksyk coś tam próbował, ale bez realnego zagrożenia. Ale w drugiej połowie wszystko się zmieniło. I zgadnijcie, kto się pojawił. Messi. W 63 minucie Di Maria pociągnął prawą flanką i zagrał do dziesiątki na środek. Messi przyjął z klasą, zobaczył lukę w obronie i wypalił z lewej nogi po ziemi. Bramkarz był źle ustawiony i nie zdążył zareagować. Piłka wpadła w sam róg, a stadion eksplodował radością. Argentyńscy kibice oszaleli. To był gol, który na nowo rozpalił nadzieję. A to jeszcze nie wszystko. Pod koniec meczu Argentyna krótko rozegrała rzut rożny. Messi podał do Enzo Fernandeza, który objechał obrońcę i strzelił ze stylem. Piłka wpadła w samo okienko. Kozacki gol, który zamknął mecz. Wygrana 2-0 i Argentyna znowu mogła odetchnąć na mundialu. Awans wciąż był możliwy, a wszystko zależało od następnego wyzwania. W ostatniej kolejce fazy grupowej Argentyna wyszła na boisko przeciwko Polsce. I tym razem nie było gadania. To był najlepszy futbol tej ekipy do tej pory. Od samego początku dominacja była totalna. Argentyna kontrolowała wszystko. Posiadanie piłki, tempo, presję. Wyglądało to jak trening z pachołkami. W 35 minucie pojawiła się gruba szansa. Messi dostał dośrodkowanie w pole karne i wyskoczył do główki. Tylko że w momencie wyskoku został zdemolowany przez polskiego bramkarza. Sędzia się nie zawahał. Sprawdził VAR i wskazał na wapno. Messi podszedł do piłki, ale tym razem zrobił to inaczej. Nie użył techniki, której nauczył go Neymar. Tej z patrzeniem na bramkarza przed strzałem.
Na Copa, por exemplo, na Copa que ele ganhou, ele fez vários gols de pênalti assim. O único que ele não bateu olhando pro goleiro, ele errou.
I ten wybór drogo go kosztował. Polski bramkarz wyczuł róg, poleciał z precyzją i wybił piłkę. Mimo zmarnowanego karnego, Argentyna nie zwolniła tempa. Nadal rządzili na boisku z 73% posiadania piłki i seryjnymi strzałami. Na samym początku drugiej połowy w końcu wpadł gol. Alexis Mac Allister dostał idealne płaskie dośrodkowanie w pole karne i huknął z pierwszej piłki, bez zastanowienia, prosto do siatki. Ale to jeszcze nie koniec. W 67 minucie Julian Alvarez dostał piłkę w polu karnym. Mając na plecach dwóch obrońców, obrócił się ze zwinnością i oddał mega precyzyjny strzał. Kolejna piłka w siatce, kolejny kozacki gol. Ten drugi gol przypieczętował zwycięstwo z pełną klasą. A Argentyna nie tylko wygrała, ale zapewniła sobie awans z pierwszego miejsca w grupie C. Przechodząc do 1/8 finału, Argentyna zmierzyła się z Australią i zaczęła z buta. Już w 34 minucie Argentyna miała faul w ataku. Kąt nie był najlepszy, ale Messi postanowił zaryzykować. Uderzył dobrze z siłą, ale bramkarz zdołał wybić piłkę. Ale piłka nadal była w posiadaniu Argentyny. Drużyna nie pozwoliła jej wyjść i zaczęła nowy atak, klepiąc z milimetrową precyzją, aż wróciła do niego Messiego. Spójrzcie na ten moment, kiedy Messi dostaje piłkę w polu karnym, ma wokół siebie sześciu australijskich obrońców. Sześciu. Wszyscy go otaczają, gotowi do pressingu.
Miał milisekundy na decyzję i zdecydował z zimną krwią. Wypalił z lewej nogi z niesamowitą szybkością. I zobaczcie ten detal. Messi strzela po ziemi, celując dokładnie między nogami obrońcy. Bramkarz nawet jej nie zobaczył. Piłka przeleciała obok wszystkich i wylądowała w siatce. Ten gol to nie był byle jaki gol. To był pierwszy gol Messiego w fazie pucharowej Mistrzostw Świata. I na dodatek był to jego 1000. mecz w profesjonalnej karierze. Niezły zbieg okoliczności. W drugiej połowie Argentyna dalej cisnęła. Powoli naciskali i zmuszali przeciwnika do błędu, aż nadszedł nieoczekiwany moment. Bramkarz Australii próbował wyprowadzić piłkę nogami, ale wyłożył ją jak na tacy pod nogi Juliana Alvareza. Alvarez nie darował, przyjął i posłał prosto do bramki. 2-0 dla Argentyny. Wyglądało na kontrolowany mecz. Tylko że wtedy drużyna trochę wyluzowała, a Australia, która nie miała nic do stracenia, zaczęła rosnąć w siłę. W 76 minucie Craig Goodwin huknął zza pola karnego. Wydawało się, że to prosty strzał do obrony, ale piłka po drodze odbiła się od Enzo. To kompletnie zmyliło bramkarza Emiliano Martineza, który mógł tylko patrzeć, jak piłka trzepocze w siatce. 2-1. I mecz, który wydawał się spokojny, znowu stał się nerwowy. W ostatnich minutach Australia rzuciła wszystko na jedną szalę i w ostatniej akcji meczu prawie wyrównali. Garang Kuol dostał piłkę w polu karnym sam na sam z argentyńskim bramkarzem. Szybko się obrócił i posłał potężny strzał w kierunku bramki. Ale wtedy zabłysnął bohater wieczoru. Emiliano Martinez zaliczył spektakularną obronę, ratując Argentynę w ostatniej sekundzie. Dzięki tej cudownej paradzie na koniec Argentyna zapewniła sobie zwycięstwo i awans do następnej fazy. W ćwierćfinale rywalem Argentyny była groźna Holandia, a ten mecz to był prawdziwy emocjonalny rollercoaster. Już w 34 minucie Messi pokazał swój geniusz na boisku. Z absurdalnym przeglądem pola posłał milimetrowe podanie w idealne miejsce, żeby Nahuel Molina mógł ruszyć do ataku. Jeśli dobrze przyjrzycie się tej akcji, zobaczycie, że jak tylko Messi przyjmuje piłkę, Molina już startuje na pełnej prędkości, ufając talentowi dziesiątki. I nawet z sześcioma rywalami ustawionymi z przodu, w dwóch zwartych liniach po trzech graczy, Messi znajduje minimalną lukę i zagrywa piłkę pod nogi kolegi. Molina sam na sam z bramkarzem nie spękał. Lekko dziubnął piłkę i posłał ją do siatki, otwierając wynik dla Argentyny. W drugiej połowie, w 70. minucie, Acuña został powalony w polu karnym. Sędzia się nie zawahał i podyktował karnego dla Argentyny. Messi przygotował się do strzału i tym razem zrobił to, co umie najlepiej. Patrzył się na bramkarza do ostatniej chwili, tylko że bramkarz się nie ruszył, więc Messi po prostu kopnął w róg, podczas gdy bramkarz stał nieruchomo, tylko obserwując, jak piłka wpada do siatki. 2-0. Awans wydawał się być w rękach Argentyny, ale wtedy mecz się odwrócił. W 83 minucie Holandia zaczęła odrabiać straty i pojawił się Weghorst, który dopiero co wszedł na boisko. Napastnik mający prawie 2 metry wzrostu wykorzystał idealne dośrodkowanie i wyskoczył wyżej niż wszyscy, uderzając głową z siłą i precyzją, by strzelić pierwszego gola dla Holendrów. Atmosfera zgęstniała i w ostatniej akcji meczu, w 10. minucie doliczonego czasu, Holandia miała mega groźny rzut wolny tuż przed polem karnym. Wydawało się, że będzie bezpośredni strzał, Ale zrobili genialnie rozegraną akcję. Holenderscy zawodnicy, już ustawieni w murze, byli gotowi na przyjęcie piłki. Gdy tylko sędzia pozwolił, piłka została potoczona do Weghorsta na środek. On szybko się obrócił i wykończył strzałem w róg, strzelając swojego drugiego gola w meczu i doprowadzając do remisu 2-2. Holenderscy kibice oszaleli, a Argentyńczycy, nie dowierzając, poczuli cios remisu w ostatniej sekundzie. W dogrywce mecz był nudny, mało szans, dużo walki i o awansie musiały zadecydować karne. Holandia zaczęła od Van Dijka, ale Emiliano Martinez pokazał, kto tu rządzi. Rzucił się w dobrą stronę i zaliczył epicką obronę. Z drugiej strony Messi podszedł do strzału i nie zawiódł. Piłka w siatce bez problemów. W drugim strzale Holandii Steven Berghuis również zatrzymał się na argentyńskiej ścianie. Martinez obronił znowu, dwa z rzędu, a argentyński bramkarz tworzył historię. W następnej kolejce Argentyńczyk Lisandro Martinez strzelił swojego. Potem Holandii udało się strzelić pierwszego gola za sprawą Koopmeinersa. W kolejce Montiel strzelił kolejnego dla argentyńskiej drużyny. Holandia odpowiedziała Weghorstem, który również trafił. W następnym strzale Argentyna mogła już prawie zapewnić sobie zwycięstwo, ale Enzo Fernandez źle trafił w piłkę i posłał ją obok bramki. Holandia wykorzystała to i wyrównała za sprawą De Jonga. Wszystko spoczęło na barkach Lautaro Martineza. To był on i los Argentyny. Ustawił piłkę, podbiegł i huknął z całej siły, bez żadnych szans dla bramkarza. Gol na wagę awansu. Argentyna eksplodowała radością, jakby właśnie wygrała cały mundial.
Estamos, vamos Lautaro, no la dejes pasar. ¡Lautaro! ¡Gol! Argentina semifinalista de la Copa del Mundo.
A Holandia schodziła z boiska załamana, z frustracją wypisaną na twarzy każdego zawodnika. W półfinale Argentyna dała prawdziwy show przeciwko Chorwacji. To był bez dwóch zdań najlepszy występ tej drużyny w całym mundialu. Początek był wyrównany, obie ekipy się badały, ale w 31 minucie wszystko się zmieniło. Julian Alvarez dostał długie podanie i znalazł się sam na sam z bramkarzem. Próbując go minąć, został bezlitośnie ścięty w polu karnym. Sędzia nie miał wątpliwości. Karny dla Argentyny. Co więcej, chorwacki bramkarz dostał żółtą kartkę za faul. Messi wziął piłkę i wziął na siebie odpowiedzialność. Przy strzale huknął z lewej nogi. Wysoko, mocno, praktycznie nie do obrony. Piłka wylądowała w siatce, otwierając wynik. Ale na tym się nie skończyło. Kilka minut później poszedł zabójczy kontratak. Messi przyjął na środku i podał do Alvareza, a dziewiątka ruszyła na pełnej petardzie ze środka boiska. Spójrzcie na tę akcję. Rusza z prędkością i gdy zbliża się do pola karnego, trzech obrońców próbuje go zatrzymać. Mimo presji Alvarez nie traci kontroli nad piłką, pozbywa się obrońców i wykańcza z klasą.
Kozacki gol w półfinale Mistrzostw Świata. To był drugi gol dla Argentyny, a stadion oszalał. W drugiej połowie Messi postanowił zabłysnąć jeszcze bardziej. Na prawej flance zaczął akcję, która przejdzie do historii. Szedł do przodu z piłką przy nodze, siejąc postrach. Gdy zbliżył się do pola karnego, założył spektakularny drybling na chorwackim obrońcy, kompletnie go gubiąc. Messi wbiegł w pole karne z piłką przyklejoną do stopy i gdy zobaczył dobrze ustawionego Alvareza, idealnie mu wyłożył. Alvarezowi pozostało tylko wepchnąć piłkę do bramki. Trzeci gol dla Argentyny, magiczna asysta Messiego, drugi gol Alvareza i historyczny występ, który przypieczętował awans Argentyny. Wielki finał Mistrzostw Świata 2022 roku odbył się 18 grudnia na stadionie Lusail przed ponad 88 tysiącami kibiców w absolutnie szalonej atmosferze. Z jednej strony Argentyna, napędzana emocjonującą drogą do finału i prowadzona przez Messiego w jego najbardziej legendarnej wersji w reprezentacji. Z drugiej Francja, aktualni mistrzowie świata, z kosmicznym składem i Mbappé gotowym na obronę tytułu. Bezpośredni pojedynek dwóch pokoleń geniuszy. I od pierwszego gwizdka Argentyna dała jasno do zrozumienia, nie przyszli tu grać, przyszli tu wygrać. W 21 minucie Di Maria pokazał, co potrafi najlepiej. Zastosował genialny drybling na Dembélé po lewej stronie i wpadł w pole karne. Dembélé, zdesperowany, próbował go zatrzymać od tyłu i powalił Argentyńczyka. Sędzia, który był tuż obok akcji, od razu podyktował karnego. Messi wziął piłkę z tym spokojem kogoś, kto już wszystko przeżył. Ustawił się, czekał na sygnał i z absolutną pewnością siebie posłał precyzyjny strzał po ziemi w prawy róg. Bramkarz poszedł w drugą stronę, a Argentyna otworzyła wynik w finale mundialu. Szybki gol dał drużynie ogromnego kopa pewności siebie, a Francja ledwo dotykała piłki. Mbappé zniknął, atak był niewidoczny. W 35 minucie przyszedł kolejny cios od Argentyny. Błyskawiczny kontratak z szybką i konkretną wymianą podań. Mac Allister pociągnął i posłał idealne dośrodkowanie do Di Marii, który wbiegał w pole karne na pełnej prędkości, a jedenastka nie darowała. Strzelił z pierwszej i wpakował piłkę do siatki. 2-0 dla Argentyny. Di Maria, który opuścił część fazy pucharowej z powodu kontuzji, wrócił właśnie na finał i grał jeden z najlepszych meczów w swojej karierze. Do tego momentu wydawało się, że Argentyna ma już puchar w kieszeni, ale kto zna się na piłce, ten wie, nigdy nie można cieszyć się przed czasem. W drugiej połowie Francja wróciła naładowana, z ważnymi zmianami. Giroud i Dembélé zeszli, weszli Kolo Muani i Thuram. I powoli gra zaczęła się zmieniać, ale dopiero w 78 minucie wszystko wywróciło się do góry nogami. Kolo Muani dostał długą piłkę, ale został powalony przez Otamendiego w polu karnym. Karny dla Francji. Odpowiedzialność spadła na barki zaledwie 23-letniego Mbappé. Położył piłkę na wapnie, wziął głęboki oddech, strzelił po ziemi w sam róg. Argentyński bramkarz rzucił się w dobrą stronę i nawet dotknął piłki, ale to nie wystarczyło. Francja zmniejsza straty 2-1.
I wtedy mecz naprawdę się zapalił. Niecałą minutę później Coman zabrał piłkę Messiemu na środku boiska. Francja włączyła tryb turbo. Piłka trafiła do Mbappé, który zagrał klepkę z Thuramem i dostał ją z powrotem w polu karnym. Nie zastanawiał się dwa razy. Strzał z pierwszej, potężny z absurdalną precyzją. Sztos. Remis dla Francji w 2 minuty. Stadion oszalał. Przewaga Argentyny wyparowała w ciągu kilku sekund, a to, co wydawało się kontrolowanym finałem, zamieniło się w epicki dramat w życiu Messiego. Wynik remisowy utrzymał się do końca regulaminowego czasu gry i mecz przeszedł do dogrywki, która zapierała dech w piersiach. Mimo ewidentnego zmęczenia, Messi wciąż miał na twarzy wyraz kogoś, kto nie zamierza się zatrzymać. W 108 minucie Argentyna skonstruowała niesamowitą akcję z Messim, Lautaro i Enzo wymieniającymi szybkie i efektowne podania, aż weszli w francuskie pole karne. Lautaro stanął oko w oko z bramkarzem i huknął bombę. Bramkarz zdołał sparować, ale dobitka spadła pod nogi Messiego, który wepchnął piłkę do bramki. W powietrzu zawisło pytanie, czy piłka w całości przekroczyła linię? Francuski obrońca próbował ratować na samej linii, ale technologia potwierdziła gol dla Argentyny. To mógł być gol na wagę tytułu, ale Francja nie zamierzała się poddać. W 115 minucie rzut rożny dla Francji. Po dośrodkowaniu piłka spadła pod nogi Mbappé, który przyjął ją w polu karnym i huknął. I w desperackiej próbie zablokowania Montiel podniósł rękę i zagrał nią piłkę. Karny dla Francji. W międzyczasie kamera skupiła się na Di Marii, który zagrał mega mecz, ale był już na ławce. Płakał z napięcia, nie mogąc patrzeć. Mbappé podszedł do strzału jeszcze raz. Pocałował piłkę, wziął głęboki oddech i strzelił w lewy róg, a bramkarz rzucił się w przeciwną stronę. Dokładnie tak. Mbappé, mając zaledwie 23 lata, właśnie ustrzelił hat-tricka w finale Mistrzostw Świata. A mecz? Znowu remis. Decyzja miała teraz zapaść w elektryzującym finale. Karne. Mbappé był pierwszy z Francji. Strzelił mocno. W róg. Bramkarz prawie obronił, ale piłka wpadła. Messi był pierwszy z Argentyny. Z totalnym spokojem strzelił po ziemi i zdobył swojego gola. Remis. W drugiej francuskiej próbie Coman strzelił mocno, ale Emiliano Martinez znowu zabłysnął. Spektakularna obrona. Po stronie Argentyny Dybala strzelił pewnie w środek. Gol! W trzeciej próbie Francji Tchouaméni posłał piłkę w trybuny. I to w tym momencie argentyński bramkarz odegrał jedną z najbardziej ikonicznych scen mundialu, bujając ramionami i tańcząc na środku pola karnego. Następnie podszedł Paredes i strzelił z klasą po ziemi w róg. 3-1 dla Argentyny w karnych. Muani jeszcze strzelił swojego dla Francji, uderzając mocno w środek. Ale teraz wszystko albo nic. Czwarty strzał Argentyny spoczął na Montielu. Jeśli strzeli, Argentyna zostanie mistrzem świata. Montiel wziął głęboki oddech, podbiegł do piłki i strzelił w róg. Gol! Argentyna mistrzem świata.
En la plaza. Montiel, Gonzalo, vamos. Montiel al arco. ¡Argentina!
Argentina campeón del mundo. Somos todos Montiel.
Po 36 latach czekania, po tym jak tak wielu nie wierzyło w tę reprezentację, Argentyna podniosła najbardziej wymarzone trofeum na planecie. Messi stał się żywą legendą. Dla wielu najlepszym graczem swojego pokolenia, a może i wszechczasów. A jeśli obejrzałeś ten filmik do końca, to oczywiście, że zasubskrybujesz kanał, co nie? Zostaw lajka, skomentuj propozycje na kolejne filmiki i udostępnij ziomkom, którzy kochają piłkę. Nazywam się Christyan Castro i to był dzisiejszy filmik.